Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, Jessica z tej strony. Filmik, który dzisiaj chciałam Wam przedstawić, miał się pojawić w dwóch częściach i jest z małym poślizgiem, a to wszystko dlatego, że jestem komputerową blondynką i pomimo tego, że używam mojego komputera od ośmiu miesięcy, cały czas uczę się, jak go poprawnie obsługiwać i jak poprawnie usuwać pliki, tak żeby zostały usunięte i żeby pamięć komputera była wystarczająco duża i żeby mogła dla Was edytować. <laughs> Więc spokojnie, teraz już jest wszystko pod kontrolą, myślę, że na jakiś czas. Mam nadzieję, że tym razem nie zapomnę. A teraz już przechodzę do głównego tematu filmiku, którym jest jedzenie. I jak wiecie lub nie wiecie, w zeszłym tygodniu miałam cały tydzień wegański i z tej okazji dzisiaj chciałabym Wam przedstawić trzy, moim zdaniem, proste przepisy, które łatwo można wykonać w domu. Bardzo smaczne, zwłaszcza zupa, uwierzcie mi, jest przepyszna, jest bardzo delikatna, ale ma w sobie mnóstwo smaków. Jeżeli zdecydujecie się wykonać taki przepis, to koniecznie mi gdzieś podeślijcie chociaż wiadomość, że skorzystaliście z mojego przepisu. Możecie być na Snapie, Instagramie, Facebooku. Wszystkie linki zawsze są na dole. Kiedy już sobie zobaczycie te wszystkie przepisy i wszystkie smakołyki, to na koniec chciałabym Wam podsumować, jak się czułam w czasie tego tygodnia i czy mi czegoś brakowało, czy może byłam szczęśliwa z tym, jak wygląda moja dieta. Zapraszam do oglądania.
Pierwsza potrawa wydaje się skomplikowana, ale uwierzcie mi, jest naprawdę prosta i będzie to nadziewana papryka. Potrzebujemy papryki, kukurydzy, sosu pomidorowego. Jeżeli nie macie na przykład resztek z spaghetti, możecie użyć koncentratu, cebuli, czosnku oraz papryki. No i nie zapomnijmy o soli i pieprzu. Na początek obieram czosnek i kroję go w taką drobną kostkę. Następnie dodaję do niego soli i ucieram na taką gładką masę. I taka mała podpowiedź, ta papryka będzie nadziewana przede wszystkim kaszą pęczak, ale jeżeli nie lubicie kaszy, to możecie ją zastąpić na przykład ryżem i też będzie przepis bardzo smaczny. Jeszcze drobno pokroiłam papryczki jalapenos oraz pokroiłam w kostkę cebulkę. Jeżeli nie lubicie zbyt ostrych przypraw, to naprawdę <laughs> polecam Wam pominąć jalapenos lub w ogóle nie dodawać tej papryczki. A jeżeli lubicie ostre przyprawy, a nie macie papryczki pod ręką, to możecie na przykład do smażenia dodać pieprzu cayenne albo dowolnej pikantnej przyprawy i będzie praktycznie ten sam efekt. Przyszykowałam moją patelnię, dodając na nią odrobinę takiej oliwy z oliwek w sprayu, ale tutaj też dodajemy dowolny tłuszcz, może być olej kokosowy, może być masło, jeżeli nie zależy Wam na tym, żeby przepis był wegański. No i jako pierwszą oczywiście podsmażam cebulkę, to tak tradycyjnie, i dodałam do niej odrobinę soli i pieprzu. Następnie dorzuciłam papryczkę. Wydaje mi się, że tutaj też od razu poszedł czosnek, ale to aż takiej, takiego znaczenia nie ma. Dodałam też kukurydzę. Moja kukurydza była akurat zamrożona, więc chciałam, żeby się odmroziła, ale śmiało możecie dodać kukurydzę z puszki. Tutaj nie ma to żadnego znaczenia. No i ja akurat do mojego przepisu użyłam sto gramów, czyli całego opakowania e, takiej podwójnej porcji kaszy pęczak, ale tak jak mówię, równie dobrze może to być ryż. I dodałam kaszę na patelnię. Wymieszałam dokładnie z podsmażonymi warzywami i dodałam pastę z pomidorów. Ale tak jak mówię, jeżeli nie macie pozostałości jakiejś pasty z pomidorów, to równie dobrze możecie użyć przecieru i świetnie się tutaj to sprawdzi jako zamiennik. Ewentualnie możecie jeszcze użyć keczupu. Do naczynia żaroodpornego, które, w którym będę piekła paprykę, dodaję odrobinę tłuszczu, żeby papryka nie przywarła. No i oczywiście nasza główna tutaj <laughs> rola, rola to jest papryka. I dodaję do niej wymieszaną, wymieszane wszystkie składniki do środka. Jak widzicie, wcześniej wycięłam z papryki te białe elementy, ponieważ one są dość gorzkie, ale przygotowanie papryki myślę, że jest na tyle łatwe, że, mm, że sami świetnie sobie z tym dacie radę. I ja akurat do papryki wrzuciłam całe sto gram kaszy pęczak, czyli według pro-, producenta to są aż dwie porcje, ale uznałam, że skoro nie jem ani mięsa, ani nie mam do tego żadnej surówki, to akurat u mnie taka porcja się przyda i powiem szczerze, że ciężko mi to było zjeść, nie dojadłam. I na koniec dorzuciłam właśnie paprykę do piekarnika na rozgrzany piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni i piekłam przez około trzydzieści pięć czterdzieści minut, aż papryka stała się taka miękka, <laughs> nawet tu widzicie, że ona jest mięciutka, i podałam z pietruszką. Naprawdę rewelacja, smakuje tak dobrze, jak wygląda. Następnie kolejna potrawa to jest coś, co zaproponowała mi jedna z Was, czyli taki gyros z frytkami. I potrzebujecie batata. Następnie do naszego wegańskiego gyrosa potrzebujemy pomidora, trochę cebulki, cukinię i do sałatki, na co macie akurat ochotę. Ja mam szpinak, ogórek, paprykę, rzodkiewkę, pora, a do Sosu użyłam cytryny i masła orzechowego. I to są tak naprawdę wszystkie składniki. I na początek pokroiłam batata w plasterki, które potem wrzucę do piekarnika. I właśnie zaczęłam od batata, ponieważ on potrzebował najwięcej czasu. Piekłam go z jednej strony piętnaście minut, później następnie przerzuciłam na drugą stronę na kolejne piętnaście minut. Spsikałam tacę olejem, a następnie rozłożyłam na nie, na nią wszystkie plasterki, tak żeby każdy mógł się upiec. I pokroiłam drobno cebulkę. No to już tak tradycyjnie. I cebulka to już jest pierwszy element naszej, naszego gyrosa wegańskiego. Pokroiłam również taką dość drobną kostkę cukinię, w moim wypadku jedną małą cukinię oraz pomidora. I akurat Wicka, która mi dała ten przepis, powiedziała, żeby pomidora obrać ze skórki, ale ja przyznam się szczerze, że bardzo mało co obieram ze skórki, <laughs> nawet ziemniaki gotuję w skórkach, więc tutaj sobie też odpuściłam ten krok, a w moim wypadku to akurat wynika z czystego lenistwa. Lubię gotować, ale pod warunkiem, że nie zajmuje mi to zbyt dużo czasu. Więc tutaj sobie poszłam na łatwiznę. No i ja uwielbiam wszystko, co jest pikantne, więc też pokroiłam sobie odrobinę jalapenos. Także podsmażyłam cebulkę, dodałam do niej cukinię oraz e, ostrą papryczkę. Do tego dorzuciłam pomidory, wszystko podsmażałam, tak naprawdę aż zmiękło. Dodałam bardzo dużo bazylii, oregano, trochę soli, sporo pieprzu. Ja naprawdę lubię dobrze doprawione produkty, przyprawy. I tak naprawdę gyros był gotowy. I przechodzimy do robienia naszego sosu, do sałatki. Do czubatej łyżki orzechowego masła dodałam odrobinę wody, soli, pieprzu cayenne. Wycisnęłam mniej więcej jedną trzecią z kawałka cytryny, z takiej całej cytryny i dodałam łyżkę cukru. Wszystko wymieszałam na gładką masę, tylko zobaczycie teraz, że mój, moje masło orzechowe ma w sobie takie kawałki orzechów, ono nie jest dokładnie zmielone, więc to, jak będzie wyglądała wasza, wasza przyprawa do sałatki, zależy od tego, jakiego użyjecie masła. Jeżeli jest ono dobrze zblendowane, to będzie to taka bardziej kremowa i jedwabista masa, a u mnie akurat wyszedł taki sos z kawałkami orzechów. I nie pokazałam Wam, co wrzuciłam do sałatki, ponieważ wcześniej Wam wszystko pokazałam. Ogórek, pomidor, rzodkiewka, por, szpinak i trochę papryki. Także wszystko polałam sosem i wyszło naprawdę, naprawdę smaczne.
I tak już się prezentuje całe danie, które było inspirowane kuchnią śródziemnomorską, więc mamy tutaj frytki z batata oraz wegańskiego gyrosa, a do tego smaczna sałatka. I już ostatni przepis, czyli zupa bez mięsa, wegańska. Zaczęłam od ziemniaków, użyłam mniej więcej trzech, czterech młodych ziemniaczków, następnie pół cebuli. Użyłam też natki pietruszki, nie tylko liści, ale również całej natki, więc jeżeli nie, nie smakuje Wam łodyga, to nie dodawajcie łodygi oraz odrobinę pora. Do osobnej miseczki dodałam około dwóch szklanek kalafiora, którego pokroiłam w takie różyczki, dość drobne. Następnie jedną szklankę dowolnej fasoli, ja użyłam fasoli lima, ale zdecydowanie jeszcze bardziej smakował mi ten przepis z fasolką szparagową oraz dodałam jedną szklankę kukurydzy. W moim wypadku jest to kukurydza mrożona, ale równie dobrze może to być kukurydza z puszki. Następnie, żeby zagęścić zupę, dodałam nasion chia, dokładniej półtorej łyżki nasion chia i do niego dorzuciłam trzy łyżki kaszki mannej. To dokładnie wymieszałam, ale tak naprawdę na chwilę obecną nie jest nam to niezbędne, ponieważ później będziemy zagęszczać zupę. I żeby uzyskać jak najwięcej smaku, podsmażyłam na sam początek cebulkę z porem i dodałam odrobinę wody, żeby już nie dawać tłuszczu, bo później i tak dodam tłuszcz w czasie gotowania. Następnie dodałam ziemniaczków <laughs> młodych i znowu dodawałam jeszcze więcej wody, żeby właśnie nie dodawać tłuszczu. I na koniec pietrucha. I jeżeli naprawdę nie lubicie korzenia pietruszki, jego potem będzie można wyczuć. Ja lubię, bo, ponieważ akurat moim zdaniem dodaje trochę więcej e, smaku, aromatu i jest ciekawy mm, też kiedy go gryziemy, ale możecie na przykład związać go i wyciągnąć pod koniec gotowania. E, I zalałam wszystko po mniej więcej dwudziestu do dwudziestu pięciu minutach gorącą wodą, żeby mogło się podgotować. Wymieszałam i dodałam wegańskiego masła. I tak, to masło, które ja używałam w tym tygodniu, również było wegańskie od Simple, Simple Balance. Tak mi się wydaje, że to jest ta firma. I przez e, jakiś czas gotowałam, żeby po prostu wszystko było ciepłe. I kiedy już było gotowe, to dodałam właśnie mieszankę warzyw, kalafiora, fasoli oraz kukurydzy. I moim zdaniem zupa czym dłużej jest gotowana, tym jest smaczniejsza, dlatego ja gotowałam moją zupę na małym ogniu pod przykrywką przez mniej więcej dwie godziny.
I kiedy już była zupa prawie gotowa, dosłownie na pięć do dziesięciu minut przed zakończeniem, dodałam właśnie mieszankę nasion chia oraz kaszki mannej. Tak dla zagęszczenia i powiem Wam szczerze, że troszeczkę smakuje ta zupa przez to, jakbyśmy dodali śmietany, więc była naprawdę, naprawdę smaczna. Ja nie mam zbyt dużo przypraw, cały czas yy, przypominam sobie, że muszę dokupić rzeczy, w końcu nie mieszkamy tutaj aż tak długo. Więc w normalnych okolicznościach dodałabym liść laurowy i ziele angielskie już na początku gotowania, kiedy dodałam wody do przypraw, wody, przepraszam, do warzyw podsmażonych, ale akurat nie miałam, więc dodałam do smaku tylko soli i pieprzu, ale uwierzcie mi, zupa i tak była pełna smaku i pełna aromatów i była bardzo, bardzo smaczna. Na tyle dobra, że ugotowałam ją aż dwa razy w zeszłym tygodniu i zastanawiam się, chyba w tym tygodniu znowu ją ugotuję, po prostu <laughs> przypadła mi do gustu. I wystarczy ją podać w miseczce, już jest praktycznie gotowa. Ja akurat podałam ją z odrobiną świeżej pietruszki oraz posypałam takimi niezwilżonymi nasionami chia.
Mam nadzieję, że zrobiliście się chociaż troszeczkę głodni po obejrzeniu tej części filmiku. A teraz zapraszam Was na podsumowanie. I tutaj mam mój bullet journal, w którym poświęciłam całe dwie strony. Pierwsza to jest lista zakupów, następnie pomysły na obiady. I tutaj mam taką małą tabelkę, gdzie śledziłam, jak się czułam, czy piłam wody, czy ćwiczyłam. I tutaj takie przemyślenia, które miałam w czasie całego tego tygodnia, więc może przeczytam Wam przemyślenia na dzień pierwszy. Po trzech czterech godzinach robię się niemiłosiernie głodna, czuję się dobrze i lekko. A teraz ten skrót myślowy przetłumaczę na język ludzki, czyli co dokładnie autor miał na myśli. Chodziło mi o to, że pomimo tego, że wcześniej jadłam bardzo dużo warzyw i owoców, to jednak nie jadłam aż tak lekko jak na diecie wegańskiej, gdzie starałam się unikać wszelkich innych zamienników, no i faktycznie jadłam tylko owoce i warzywa. No i tego pierwszego dnia mój organizm musiał się przystosować i myślałam, że ten okres będzie trwał dużo dłużej, ale drugiego dnia już było ok. Ale tego pierwszego dnia co trzy cztery godziny ja nie byłam głodna, nie byłam, nie byłam, a nagle robiłam się tak głodna, był taki skok, że aż mnie prawie trząsło i musiałam biec do kuchni i od razu musiałam jeść. I to jest też filmik, gdzie ja Wam nagrałam daily vloga, foodbooka, to Wam podlinkuję, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. I dostałam komentarz, że za mało jem.
I uwierzcie mi, kiedy jadłam, pod koniec posiłku już byłam tak pełna, że nie mogłam zmieścić ani jednego kęsa. Jak jadłam arbuza w tym filmiku, to musiałam go sobie podzielić chyba na trzy razy, ponieważ naprawdę już byłam pełna, a później właśnie po tych trzech, czterech godzinach robiłam się niemiłosiernie głodna i musiałam coś zjeść i właśnie wtedy biegłam do kuchni. I tego dnia akurat nie liczyłam żadnych kalorii. Zresztą ja bardzo rzadko liczę kalorie, bardziej orientacyjnie, czy ja jem odpowiednią ilość białka, tłuszczu i węglowodanów. Ale jeżeli właśnie chodziło o tego dnia o kalorie, to absolutnie nie, nie liczyłam kalorii. Jeżeli byłam głodna, to szłam do kuchni i jadłam. I druga rzecz, czuję się dobrze i lekko. Faktycznie przez to, że jadłam lekko, czułam się bardzo dobrze i miałam tak naprawdę dużo energii. Dzień drugi. Jestem pełna energii, cały czas szukam sobie zajęcia. Faktycznie był to dzień, kiedy posprzątałam całe mieszkanie, włącznie z układaniem w szafce w kuchni, w szafce pod zlewem w łazience i przejrzałam całą garderobę, także zrobiłam mnóstwo rzeczy wokół domu. Później jeszcze poszłam na sześciokilometrowy spacer, więc miałam zbyt dużo energii. Dzień trzeci. Organizm się przyzwyczaja, rzadziej jestem głodna. I to był taki faktycznie przełomowy dzień. I tutaj nic więcej nie mam w notatkach, więc myślę, że to była największa zmiana. Dzień czwarty. Miałam ochotę na słodkie, mam dużo energii. I tego dnia zjadłam cały mój zapas słodyczy, dojadłam już właściwie, ponieważ nie miałam dużo słodyczy, miałam orzechy pekan w cynamonie z aromatem waniliowym i mm, z odrobiną cukru, pewnie nie odrobiną, bo to był zakupiony, nie zrobiony przeze mnie przepis. I tutaj akurat, gdzie sobie przez ten pierwszy, drugi i trzeci dzień dozowałam i jadłam po kilka orzeszków dziennie, żeby nie było za dużo, to tego dnia y, wykończyłam całą paczkę i powiem Wam szczerze, że wieczorem właśnie dojadłam ostatnie orzechy i się bardzo <laughs> źle czułam i widziałam różnicę w tym, jak jest, kiedy jem cukier i kiedy nie jem cukru i zdecydowanie lepiej czuję się, jeżeli na wieczór nie jem cukru. I tego dnia też miałam problem, żeby zasnąć, ale jak zaraz zobaczycie, miałam problem nie tylko w czwarty dzień, mm, bo tak naprawdę cały zeszły tydzień spałam trochę gorzej. I dzień piąty. Dziwny dzień, jestem rozstrojona, nie mogę spać po nocach. Akurat dzień piąty myślę, że miał bardzo mało wspólnego z tym, że jadłam wegańsko. Bardziej chodzi o to, co się dzieje w moim życiu i jeżeli śledzicie mnie od pewnego czasu, to wiecie, że próbuję cały czas dojść do najlepszego rozwiązania, co zrobić w mojej sprawie z przebywaniem w U S A. Trochę mnie to wszystko zjada od środka i Myślę, że niedługo już w ogóle przestanę spać po nocach, czym bliżej jest ten dzień ostatecznej decyzji. Oprócz tego ten tydzień, który przeżyłam na weganizmie, miał mi pomóc troszeczkę oczyścić mój organizm. Teraz staram się jeść wegetariańsko od poniedziałku do piątku. W weekend to jest czas, kiedy jem mięso, ponieważ też chcę uniknąć suplementacji póki co witaminy B dwanaście, ponieważ na chwilę obecną wolałabym jeszcze nie brać żadnych suplementów diety. W przeszłości brałam suplementy diety i kończyło się u mnie mdłościami. Nie wiem, jak to by było z witaminą B dwanaście, ale na razie wolę ją suplementować w ten sposób, że po prostu w weekend zjem sobie trochę mięsa, a od poniedziałku do piątku jem wegetariańsko. Staram się od czasu do czasu przyrządzić wegańskie przysmaki, ale tylko jeżeli są takie smaczne jak te przepisy, które Wam dzisiaj pokazałam w filmiku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, dajcie kciuki w górę, a my widzimy się już w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa!